Cześć, zrobiłem sobie rekonstrukcję tego ułożenia 7.75, bo ktoś w komentarzu mnie o to poprosił. Jeśli ktoś chce jakby cały zapis Scrambla i zapis też rekonstrukcji, to niech wejdzie na grupę na Facebooku Speedcuberzy Polska, bo tam dodałem to wszystko. A tutaj zrobię to tak, można powiedzieć, troszkę na szybko. I Scramble U, F2D, R2D, prim B2, U2, F2U, R2U, R2B, U2, L, U, F2, R, U prim, L2, D2. Jakby w inspekcji zauważyłem tutaj, że mam dwa ramiona crossa na czerwony krzyż już gotowe. Wystarczy je dostawić, bo są w dobrej orientacji do siebie. A tutaj mam dwa kolejne. Więc crossa zrobiłem w następujący sposób. Żółty do siebie, pomarańczowy do góry. Zrobiłem ruch D, wstawiając równocześnie, czyli zrobiłem to tak, zrobiłem też ruch U', żeby dostawić niebieski. Wsadziłem, czyli mamy już trzy ramiona crossa. Tutaj czwarte ramię chciałem dostawić. Zauważyłem już tutaj, że mam narożnik czerwono-biało-niebieski. I w sumie takich rzeczy chyba się nie powinno robić, ale ja tak jakoś z przyzwyczajenia zrobiłem. Nie chciałem, żeby on mi wszedł tutaj, tylko zrobiłem tak. R', odstawiłem to i dostawiłem. I się okazało, że akurat dobrze zrobiłem, ponieważ tutaj od razu mamy gotową parę. Wystarczy wystawić ją na plecy. No i trzyruchowcem włożyć. Mamy pierwszą parę. Następnie zrobiłem ruch U', ponieważ też chciałem wrzucić na plecy tutaj czerwono-biało-zielone. Tutaj mamy ten narożnik, tutaj mamy tą krawędź. No i znowu odstawiłem i włożyłem. Kolejna para to jest jakby ta krawędź i ten narożnik. No też bardzo prosta sytuacja. Odstawiłem narożnik, wyciągnąłem krawędź. Przy okazji tutaj już widać, że mamy zrobioną ostatnią parę. No a tą po prostu trzyruchowcem wsadzam. Następnie zrobiłem rotację, także łatwiej mi było ułożyć ostatnią parę. Tak. I tutaj zauważyłem, że mam OLL skipa. Także podstawiłem permutacja J na lewą rękę. No i jak widać, kostka ułożona. Ułożenie raczej proste. Jakichś głupich takich błędów też myślę nie robiłem, chociaż miałem tam takie długie trochę przerwy. Myślę, że mogło się nawet koło sub 7 zakręcić, no ale i tak jestem zadowolony, także dzięki za oglądanie i na razie.